Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, a w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy kasztelana średniowiecznego grodu, grodu w Biskupicach pod Byczyną nad Zalewem Brzuski, pana Andrzeja Kościuka. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie kasztelanie, już jutro w T V P Info o godzinie szesnastej będzie można obejrzeć, jak ten gród wygląda, jak funkcjonuje, bo gościł u was dwudziestego szóstego lipca prezenter pogody T V P jeden, pan Jarosław Kret.
Tak, mam nadzieję, że tam sporo tego pokażą, yy, chociaż wizyta nie dotyczyła tylko yy, grodu, ale w ogóle projektów, które robiliśmy wspólnie z lokalną grupą działania Górna Prosna. I to, było, to był główny mm, przyczynek do tego, że pan Kret się tam pojawił. No ale powiedział, że wróci z dziećmi, bo go to troszeczkę miejsce zauroczyło.
Czy widział też, jak funkcjonuje trebusz? Bo my może mogliśmy oglądać to podczas e, turnieju rycerskiego, a, a czy pan Jarosław Kret też zobaczył to, jak działa?
Nie wiem, pokazaliśmy tylko, jak się to mniej więcej naciąga, bo pan, żeby to tak naprawdę napiąć, to trzeba jedenastu mężczyzn. No podczepiamy czasami do samochodu i samochodem naciągamy tam, przeciwwaga ma dwie i pół tony. Także to tylko na większych imprezach pokazujemy, jak to się rzuca kamieniami.
Panie Andrzeju, jest pan także namiestnikiem Opolskiego Bractwa Rycerskiego i myślę, że ten sezon wakacyjny to wy nie macie na nic czasu.
Wie pan co, nie będę wracał do przeszłości, bo to jest i Grunwald, i Włochy, i Chorwacja, i, i diabeł wie co jeszcze, ale yy, właśnie w poniedziałek wyjeżdżamy na Ukrainę, wracamy do kraju na dwa dni, po dwóch dniach pakujemy się, jedziemy na Węgry, z Węgier do Chorwacji i wrócimy we wrześniu właśnie po pokazach już.
Ale z tego, co pan mówił przed wejściem na antenę, to w Austrii daliście sporego łupnia rycerzom z zachodu.
Tak, byliśmy tam przy granicy austriackiej na turnieju, no i się okazało, że nasi rycerze zdobyli trzy pierwsze miejsca, bo trzech naszych startowało.
A
A, a dwóch naszych startowało w takim turnieju trzech na trzech, z tym, że dwóch było na trzech Czechów, wygraliśmy trzy zero.
to gratulujemy. Panie Andrzeju, jeśli chodzi o sam gród, wakacje, no tam nawet trudno jest zdobyć nocleg.
No to znaczy to jest praktycznie niemożliwe, bo w tej chwili mamy kolonię, ale rozbudowujemy się. Tu muszę się pochwalić. Będziemy budować wieżę rycerską, to tam troszeczkę miejsc dojdzie. Yy, a to w ogóle zapraszam do grodu, bo to trzeba zobaczyć, to tak trudno opowiadać. W każdym razie będzie to fajna rzecz.
Wreszcie też macie drogę, po której można spokojnie dojechać, bo wcześniej były z tym problemy.
Tak, i za to dzięki władzom Byczyny, że, że jakoś tak zrobiły, że mamy tą drogę i teraz ludzie już normalnie dojeżdżają, bo dawniej przede wszystkim autokary cierpiały. Ja już nie mówię o naszych samochodach, które trzeba było naprawiać raz na miesiąc.
Według ostatnich Głównego Urzędu danych Głównego Urzędu Statystycznego to okazuje się, że na Opolszczyźnie w tym roku jest mniej turystów niż zwykle, ale chyba nie dotyczy to grodu.
Nie, my nawet, prawdę mówiąc, cieszylibyśmy się, jeżeli by ich było ciut mniej, bo wtedy nasi ludzie, którzy pracują w grodzie, mogliby się wyspać. Wie pan, u nas jest to trochę wyczerpujące, bo jeżeli przyjeżdża grupa, która śpi dwie noce albo jedną noc, trzeba ją obsłużyć. A u nas zajęcia przeprowadza się też od dwudziestej czwartej do drugiej, bo to jest szukanie skarbu templariuszy, test odwagi i tak dalej, i tak dalej. Także oni w tym momencie nie śpią co najmniej cztery godziny, a rano zajęcia się zaczynają od nowa.
A, a z kolei jeżeli jest jakiś event dla dorosłych, no to dorośli się bawią do dziewiątej, a od dziewiątej już jest śniadanie, także nikt się nie kładzie spać, bo trzeba wszystko <laughs> przygotować na dzień następny.
Ale przynajmniej są miejsca pracy, bo w grodzie funkcjonuje spółdzielnia socjalna Gród.
Tak, funkcjonuje już y, od dwa tysiące dziewiątego roku, mamy się dobrze, nie korzystamy już specjalnie z żadnych subwencji. Y, Płacimy o czasie, zatrudniamy dziesięciu bezrobotnych i to, wie pan, to nie to, że zatrudniamy ludzi młodych, wykształconych, a właśnie takich, którzy nie mają wykształcenia, mają po pięćdziesiąt lat i, ma, i znaleźli pracę i są cał, całkiem się fajnie sprawdzają po prostu w tym wszystkim.
Z tego co wiem, to w okresie wakacyjnym pedagogowie, którzy tam pracują u was, nawet nie jadą za granicę za chlebem, bo okazuje się, że u was też można sporo zarobić.
Tak, tak, tak. I to nawet chyba więcej niż za granicą, prawdę mówiąc, odliczając, prawda, to, co trzeba wydać na podróż, załóżmy do Anglii. Ja nie będę mówił tutaj o sumach, bo to jest tajemnica, w końcu nie wiem, czy pozwoliliby mi na to, ale można za to wyżyć i to dobrze.
Jeśli chodzi o gród, no to tam odbywają się co roku turnieje rycerskie, ale w tym roku, czternastego piętnastego września, tym razem nie będzie turnieju rycerskiego w samym grodzie, a przy murach Byczyny, tak jak to kiedyś bywało.
Tak. Iwan, jest ważny powód, ponieważ w dwa tysiące trzecim roku, trzynastego grudnia, odbył się pierwszy turniej organizowany w Byczynie i ten turniej organizowało Polskie Bractwo Rycerskie. I tym właśnie w tym roku Opolskie Bractwo Rycerskie funduje ten turniej miastu i ludziom. Będzie masa niespodzianek, ale o tym to, jak ja wiadomo, niespodzianka to nie będę opowiadał, to się trzeba będzie dowiedzieć już na miejscu.
A potem pokaz artyleryjski będzie?
Będzie, wyciągniemy całą artylerię, jaką mamy, będzie jak zawsze palenie chałup, bitwa o gród, ta nocna, e, słynna zresztą, na którą ludzie <laughs> zawsze przychodzili. Zobaczymy, tylko nie wiem, czy dojadą nasi znajomi ze Słowacji, bo oni mają pokaz. Jeżeli uda im się przesunąć, no to wtedy będą i pokażą te wszystkie tortury, łącznie z nabijaniem na pal.
O, to może być bardzo ciekawe, ale jeśli chodzi o sam gród, to wy oprócz tej rozbudowy, czyli budowy też podgrodzia, tam chaty rybaka, między innymi kowala, także będziecie z dofinansowania lokalnej grupy działania Górna Prosna budować machiny oblężnicze.
Tak, one są w trakcie, bo już jedna jest wybudowana całkowicie, Trebusz. Onager jest w trakcie i jeszcze dwie, ale takie katapulty i Skorpion, z tym, że to mamy nadzieję skończyć do, do końca września, wie pan, bo to nie jest taka prosta sprawa. Yy, metodą prób i błędów. Nie ma projektów na to, prawda? Także, a z kolei nie można zbudować byle czego, bo jak to ma wyrzucić kamień, który waży siedemdziesiąt kilo, no to musi też mieć odpowiednią masę i z odpowiednich beli. To nam tartak udostępnił takie dęby suszone. Mam nadzieję, że to wszystko zaskoczy.
Być może niedługo reżyser, reżyserzy filmów takich z tamtego okresu będą pukać do bram grodu.
To znaczy, ja nie chcę zapeszyć. Mm, już pukają.
Już, ale czy jakieś znane...
Yy, nie będę mówił, bo wie pan, bo to podobno nie wychodzi potem.
Jeśli chodzi o ten plan imprez, to on jest zawsze bardzo bogaty. Skąd wybierzecie tylu ludzi chętnych, którzy naprawdę, no tak jak pan mówi, często mają problemy, żeby się dobrze wyspać?
Nie wiem. <laughs> Mamy sporo znajomych. I nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. No widzi pan, yy, czasami my pomagamy naszym kolegom w Austrii, w Niemczech, yy, właśnie w Chorwacji, we Włoszech. Yy, za co oni przyjeżdżają do nas? Potem im pokazują te swoje umiejętności, a że mają przy okazji troszeczkę zespołów, także to wszystko się jakoś komponuje.
Mówił pan, że kiedyś planowaliście ten gród wybudować w samym Opolu. Nie, nie trafiliście niestety na dobry grunt. W Byczynie się udało, bo samorząd też wyszedł wam naprzeciw. I trzeba przyznać, że w Byczyna to taki ewenement. Lider, jeśli chodzi o ściąganie repatriantów. I tu trzeba przyznać, że to nie jest też bezcelowe, bo dzięki temu gmina dostaje fundusze, a ostatnio też kupiła pałac zabytkowy w Polanowicach i wyremontuje, będą tam mieszkania. I to wszystko zostaje w gminie.
Tak, oczywiście i trzeba sobie zdawać właśnie z tego sprawę, bo wie pan, nie ukrywam, ja takie zdania słyszałem różne i niektórzy ludzie mówią, że yy, a na diabła nam repatrianci, jak te pieniądze można było przeznaczyć na coś tam innego w gminie. Nie, nie można było przeznaczyć, ponieważ tych pieniędzy by nie było. A, czy, a jak już repatriantów nawet nie, nie będzie, no to, to pałac wyremontowany zostanie i to jest majątek trwały, który już jest. I tutaj trzeba tylko przyklasnąć władzom Byczyny, że potrafią właśnie w ten sposób działać i te fundusze różne ściągnąć. Wie pan, jeżdżę po kraju. Yy, Ostatnio pod Wrocławiem miałem okazję spotkać się z zastępcą marszałka i tak dalej, województwa i, i sekretarzem Trzebnicy, miasta powiatowego i pytam, yy, czy macie spółdzielnie socjalne? No nie mamy. Jak to? Ani jednej? No nie mamy, kurczę, wie pan. No, no to
A w Byczynie już cztery.
cztery co najmniej jest, no.
Teraz powstała dla osób tych niepełnosprawnych.
Piąta. No.
I udaje się, bo przede wszystkim te miejsca nie, nie są, że na przykład na dwa, trzy miesiące, tylko cały czas są.
No u nas są te, te miejsca od dwa tysiące dziewiątego roku i to się wszystko rozwija. No, te spółdzielnie jak na razie nic nie wskazuje na to, tfu, tfu, tfu i odpukać, żeby się coś działo złego z tymi spółdzielniami. Wręcz ja myślę, że ta kondycja rośnie.
Jeśli chodzi o samych rycerzy, o to bractwo, to ja kiedyś przeczytałem, że nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych może zbroja kosztować.
Tak, wie pan, do mnie do grodu przyjechał syn i patrzył tak na ścianę, to co wisi tam u mnie z, z uzbrojenia, no i, i tak pyta, ile to może kosztować. Ja mówię, nie wiem, ale tak zacząłem przeliczać, no to ja myślę, że dobry samochód z tego by wyszedł.
To na, naprawdę robi wrażenie, ale to też pokazuje, jak bardzo są ludzie zaangażowani w to od, odtwarzanie historii.
Poważnie. Wie pan, hobby, no hobbysta potrafi nie dojeść, nie dopić, a kupi znaczek, prawda, który jest wart krocie. No z kolei ja się lubuję w nożach. Ja mam całą ścianę noży i niektóre są warte po kilka tysięcy złotych, nie? Ale to też zbierałem jakiś czas.
Pracował też pan kiedyś w wodnym ratownictwie. No to teraz, ponieważ już ponad trzysta pięćdziesiąt osób utonęło w tym roku, taki może apel, żeby ludzie się zastanowili, jeśli chodzi o korzystanie z akwenów wodnych.
No właśnie, pracowałem w oddziale ratownictwa wodnego S P O R W Opole. Miałem okazję wyciągać tych, którzy nie potrafili pływać albo weszli w nieodpowiednim czasie i momencie do wody. Ludzie, woda to nie jest taki fajny żywioł, no, trzeba po prostu zdawać sobie z tego sprawę, że można się utopić. Więc jak do wody wchodzimy, są upały, trzeba się schłodzić. Druga sprawa, nie nurkować w miejscach nieznanych. Ja widziałem chłopaków, którzy skakali do Odry z mostu.
Wie pan co, a oni nie wiedzą o tym, że może tam płynąć pniak pod spodem, który jest zanurzony na pół metrze, wisi po prostu w toni i płynie. No jak się skoczy, to potem się ogląda ich na wózkach inwalidzkich.
Także drodzy słuchacze, weźcie sobie te uwagi do serca, bo naprawdę zdrowie jest najważniejsze, a i życie też jest bardzo cenne.
Nie zapominajmy jeszcze, że ludzie nad wodą piją.
Niestety i później tracą głowę.
Właśnie.
Moim Państwa gościem był kasztelan średniowiecznego grodu pod Byczyną, pan Andrzej Kościuk. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu i zapraszam do Byczyny czternastego piętnastego września.
Września. Dziękuję.